TVG-9, Klaudiusz Wesołek, witam serdecznie z obszaru objętego stanem wyjątkowym. No dzisiaj wszyscy oburzają się, zresztą słusznie, na Łukaszenkę, na Putina, że no w swoich sporach, walkach z Polską, z Unią Europejską wykorzystują no biednych imigrantów jako mięso armatnie. Jest to naprawdę plugawe, to prawda, ale jakoś mało kto zauważa, że to samo już od lat robią goście, farmazony wszystkie od multikulti. Tak samo właśnie ci imigranci są dla nich mięsem armatnim traktowanym instrumentalnie. No niektórzy mówią, że a tak multikulti to się na zachodzie kończy, będzie odwrót od tego, może nam powrót do państw narodowych, do tradycji. Gówno prawda, moim zdaniem. Na zachodzie już się zaczyna nowy etap, czyli już jest budowa unikulti, globikulti, czyli no takiego totalnego biurokratycznego megapaństwa europejskiego, przynajmniej na razie. A można powiedzieć, że Murzyn zrobił swoje. Murzyn może odejść, czy generalnie imigrant może odejść. Natomiast u nas, gdzie jeszcze mimo wszystko silna jest tradycja, jakaś tam jedność, trzeba, znaczy trzeba, no właśnie nie należy tego robić, ale różne farmazony chcą tą dalej rozbijać i u nas, kiedy na zachodzie właśnie z multikulti przechodzą już w unikulti, to u nas no serwują nam multikulti, żeby no, do końca zniszczyć naszą kulturę, tradycję, bo tak naprawdę no, tam są różne podziały ustrojowe, ale główny taki podział to jest dla mnie na państwa tradycyjne i biurokratyczne. Po prostu im więcej tradycji, zasad jakichś pojonych, tym mniejsze pole dla biurokracji. I taka dla mnie jest prawda i po to się te właśnie tradycyjne kultury niszczy moim zdaniem, żeby łatwiej rządzić, żeby łatwiej wprowadzać no, coś w rodzaju państwa totalnego. U nas właśnie już widziałem to ewidentnie, jak chcieli na siłę nam tu pakować tych tych imigrantów w ramach rozdzielnika, bo najpierw Merkelowa zaprosiła tych wszystkich uchodźców niby z Bliskiego Wschodu do siebie. No i oni od razu wyciągnęli tam smartfony, bo warunki mieli bardzo dobre. Smartfony, laptopy, no i po znajomych na swoich kontach facebookowych poudostępniali właśnie to wszystko. No i to ściągnęło lawinę imigrantów do Niemiec, w ogóle do Europy, ale myślę, że no Merkelowa nie była taka głupia, żeby sobie no, strzelać w stopę. Ona nam naprawdę miała nadzieję, że ich tutaj wpuści do Polski, generalnie do Europy Środkowej, gdzie właśnie teraz jest pomysł na multikulti. Wszystko, no, te wszystkie farmazony, oni działają jakby etapami. Kiedyś już mówiłem, że państwo narodowe też było przez nich popierane kiedyś. Tak, jak najbardziej, żeby zniszczyć tradycyjne monarchie. Teraz oczywiście państwo narodowe już od dawna jest no właśnie dla tych globalistów wszystkich wrogiem. I już na zachodzie odchodzą od multikulti, ale niestety nie na rzecz powrotu do tradycji, tylko w imię tworzenia właśnie już kultury globalnej. U nas niestety jeszcze, żeby nas rozwodnić bardziej, wszystko tutaj rozwalić, jeszcze ostatnie tam poczucie wspólnoty, tą tradycję, będą jeszcze przez długi czas forsować multikulti i to w sposób bardzo nachalny. No tak, straszliwa teoria spiskowa, <laughs> no ale cóż, ja jak to mówił tam Max Kolonko, właśnie się nie widać go teraz w YouTubie. Ja mówię jak jest. Także no proszę to przemyśleć, być może się mylę, ale no, ja widzę tutaj no, cały czas budowę totalnego super państwa, zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. To tam się kiedyś jakoś połączy, będzie chciało połączyć. No mam nadzieję, że tutaj uda się postawić temu tamę.
Multikulti, które jest właśnie drogą do unikulti, do kultury globalnej. To nie jest dobry pomysł, ponieważ według mnie to jest torowanie drogi dla globalnego totalitaryzmu.